Tadeusz Kościuszko, bohater dwóch narodów, amerykańskiego i polskiego, zwycięzca spod Saratogi i Racławic, generał Armii Kontynentalnej i naczelnik insurekcji, aktywny zwolennik abolicjonizmu i zniesienia pańszczyzny, przeciwnik Kościoła i sympatyk rewolucyjnej Francji. Na temat bohatera tego materiału powstało wiele książek i opracowań. Mój materiał nie jest jednak biografią, a wstępem do dyskusji na temat tego, czy polski nacjonalizm nie zaczął się właśnie od Tadeusza Kościuszki, a nie na przykład Romana Dmowskiego. Wbrew obecnej narracji lewej i prawej strony politycznej, przypadek Kościuszki może pokazać, że nacjonalizm nie jest tylko i wyłącznie prawicową i katolicką ideą. Przypadek naszego naczelnika może udowodnić, że każda osoba, której zależy na dobru Polski, powinna być nacjonalistą, bez względu na ideologiczne podłoże. Oczywiście nie każdy musi się zgodzić z tą opinią, jakoby naczelnik Kościuszko miał być nacjonalistą. W końcu etnicznie był Litwinem, a tożsamość narodowa dopiero miała się wówczas kształtować. Jednak są moim zdaniem poważne argumenty, aby można było dopuścić taki pogląd za słuszny. Tadeusz Kościuszko cieszy się współcześnie olbrzymim szacunkiem lewicy, której imponuje swoją walką z feudalizmem i niewolnictwem. Przypomina o tym chociażby partia Razem. Choć tak zwany uniwersał połaniecki, nadający chłopom pewne prawa, nie został faktycznie zrealizowany, to polska lewica wciąż pamięta o tym wydarzeniu i przypomina o nim na swoich social mediach. W 2017 roku partia Razem wydała ciekawe stanowisko wobec Kościuszki. Niby zachęcające wszystkich do utożsamiania się z naczelnikiem, ale jednak wypominające liberałom i konserwatystom, że nie po drodze im ani z postacią Kościuszki, ani z jego wartościami. Ciężko się z tym nie zgodzić, jednak znając internarodowe poglądy polityków partii Razem, a może nawet polakofobię niektórych jej działaczy i sympatyków, mógłbym postawić śmiałą ocenę, że walka za naród i ojczyznę też nie są hasłem bliskim ideologicznie zwolennikom partii Adriana Zandberga oraz lewicy Czarzastego i Biejat. Nie tylko partia Razem utożsamia się z Kościuszką. Wspomniana Magdalena Biejat, która również wywodzi się z tego samego środowiska politycznego, przyznała w rozmowie z Krzysztofem Stanowskim, być może w nieco żartobliwym tonie, że Kościuszko oddałby na nią głos, że był lewakiem i że Polacy nie powinni się oburzać o akty wandalizmu, które miały miejsce w Stanach Zjednoczonych na jego pomniku w Waszyngtonie.
Tadeusz Kościuszko oczywiście jest lewakiem, to wiadomo. Po prostu.
Ponieważ hasła antyrasistowskie, które się na jego pomniku znalazły, cieszyłyby się aprobatą naczelnika. Co do samego Black Lives Matter, które wówczas protestowało, to pani Biejat całkowicie pominęła fakt, że dokonywano wtedy wielu aktów przemocy i kradzieży. Tadeusz Kościuszko, chociażby w przypadku wojny polsko-rosyjskiej i insurekcji kościuszkowskiej, występował przeciwko bezprawiu i przemocy.
I o ile Kościuszko faktycznie był antyklerykałem i antyrasistą, o tyle nie mogę się zgodzić, aby był lewicowcem we współczesnym tego słowa znaczeniu. Dokładnie z takiego samego powodu, dla którego współcześnie lewicowcem prawdopodobnie nie byłby Józef Piłsudski. Są pewne podobieństwa, ale istnieją też obiektywne różnice, na przykład okres historyczny i wynikające z tego realia społeczne. Dobrym przykładem jest tutaj nacisk na nierówności. Dawniej dla lewicy ważni byli ubodzy oraz robotnicy, a obecnie mniejszości seksualne i etniczne. Obecna lewica skupia się na problemie aborcji, mniejszości seksualnych i płciach niebinarnych. O ile Piłsudski i Kościuszko dążyli do niepodległości polskiego państwa narodowego, w którym Polacy nie byliby prześladowani ze względu na swoje pochodzenie, i o państwo, które walczyłoby o ich bezpieczeństwo i interesy, o tyle wielu współczesnych polskich lewicowców jest gotowa pod hasłem integracji europejskiej stopniowo pozbawiać Polski niepodległości i własnej sprawczości w zakresie gospodarki i polityki zagranicznej. Jednak Kościuszko jest symbolem narodowym od stuleci i właśnie od stuleci jest wykorzystywany politycznie. Poza współczesną lewicą to Związek Radziecki, tworzący Ludowe Wojsko Polskie, posłużył się wizerunkiem Polaka. ZSRR powołał do życia pierwszą dywizję piechoty, której patronem został właśnie Tadeusz Kościuszko. I tak polski symbol walki o niepodległość, walki z rosyjską barbarią, symbol, który ostatecznie za życia został zmuszony do złożenia przysięgi wierności względem cara Piotra i który był wielkim zwolennikiem jego syna Aleksandra, został wykorzystany przez antynarodowy Związek Radziecki, który nie dość, że zniszczył rosyjski carat, to jeszcze stosował równie potworne metody pacyfikacji Polaków, co Imperium Rosyjskie znane Kościuszce. Ostatecznie, paradoksalnie, Józef Stalin zrealizował sen wielu polskich nacjonalistów i utworzył jednolite etnicznie polskie państwo narodowe, niestety podporządkowane Moskwie. Jak widzimy, Tadeusz Kościuszko jest współcześnie symbolem lewicy, która przecież walczy z nacjonalizmem i uważa tożsamość narodową jako przeżytek. Kościuszko jest autorytetem dla ludzi, dla których innym autorytetem jest chociażby Róża Luksemburg, ekonomistka głęboko sprzeciwiająca się polskiej niepodległości. Teraz brzmi to niewinnie, ale wtedy znaczyło to tyle, co akceptację prześladowań Polaków, którzy śmieli mówić językiem swoich rodziców i wyznawać ich wiarę. O tych prześladowaniach pisał m.in. Roman Dmowski w broszurze pod tytułem Nasz patriotyzm, a to właśnie współczesna polska lewica uważa Dmowskiego za prorosyjskiego kolaboranta. Zgodnie z tym, co powiedziałem na początku, istnieją moim zdaniem pewne przesłanki, aby nadać Tadeuszowi Kościuszce, wbrew lewackiej narracji, miano polskiego nacjonalisty, a może nawet ojca polskiego nacjonalizmu. Na samym początku zastanówmy się, czym jest nacjonalizm.
Tłumaczyłem to w swoim drugim filmie, ale zrobię to w dużym skrócie teraz. W internetowym słowniku filozoficznym możemy przeczytać, że nacjonalizm opiera się na organicznej wspólnocie jednostek, połączonej niematerialną więzią wspólnego pochodzenia, kultury, historii i religii. Nacjonalizm jako idea polityczna ma dążyć do osiągania wspólnych celów tej wspólnoty. Według monografii Patriotyzm, nacjonalizm, etnocentryzm, perspektywa makropsychologiczna, nacjonalizm jest zjawiskiem stosunkowo nowym, nieznanym w starożytności ani w chrześcijańskim średniowieczu. Jest to doktryna z dziedziny filozofii polityki, opierającej się na ideologii, w której najwyższą wartością są ideały i cele konkretnego narodu. Na innej stronie tej samej monografii możemy przeczytać: Ernest Gellner, którego studium Narody i nacjonalizm od lat 80. XX wieku stanowi dla wielu badaczy główny punkt odniesienia, stwierdza, że nacjonalizm jest przede wszystkim zasadą polityczną, zgodnie z którą granice obszarów zamieszkanych przez określone grupy etniczne powinny się pokrywać z politycznymi granicami państw. Jego zdaniem naturalnym środowiskiem warunkującym rozwój tej idei jest państwo, scentralizowana organizacja polityczna obejmująca swym zasięgiem określone terytorium. Oczywiście do charakterystyki nacjonalizmu można dodać różne cechy, a nawet całe definicje, mniej lub bardziej przychylne nacjonalizmowi. Cechą negatywną może być ksenofobia i szowinizm, ale polski nacjonalizm nie zawsze był monolitem, w którym każdy miał takie samo zdanie. Zwłaszcza jeśli uznamy Tadeusza Kościuszkę za jednego z pierwszych polskich nacjonalistów, to przyznamy, że polscy nacjonaliści wyznawali wiele różnych idei. W tym miejscu przejdę do argumentacji. Dlaczego Kościuszkę należy uważać za nacjonalistę? Przede wszystkim dlatego, że dla Kościuszki zawsze najważniejszy był naród, a nie państwo feudalne. Z tego powodu Kościuszko, będący pod ideologicznym wpływem rewolucji francuskiej, walczył o powstanie państwa narodowego. Konkrety? Zajrzyjmy do przysięgi Kościuszki i niektórych listów, które napisał naczelnik. Przysięga wykonana przez Kościuszkę w Krakowie 24 marca 1794 roku. Ja, Tadeusz Kościuszko, przysięgam w obliczu Boga całemu narodowi polskiemu, iż powierzonej mi władzy na niczyj prywatny ucisk nie użyję, lecz jedynie jej dla obrony całości granic, odzyskania samowładności narodu i ugruntowania powszechnej wolności używać będę. Tak mi, Panie Boże, dopomóż i niewinna męka Syna Jego. Fragmenty instrukcji Kościuszki danej Konstantemu Jelskiemu i Franciszkowi Gorzkowskiemu w Rzymie w grudniu 1793 roku.
Tak chwalebny cel wydźwignięcia narodu z jarzma niewoli pośród najtrudniejszych zawad powinien być dobrze zważony, nie w prędkości uczucia obywatelskiego, ale w zimnym rozsądku, zastanawiającym się na wszystko, aby nie pogrążyć kraju w większą niewolę, jeszcze zatraceniem nawet kiedyś nadziei odzyskania onej. Tym sposobem idąc, spodziewać się należy, przy gorliwości cnotliwych i kochających szczerze ojczyznę, iż więzy na nas włożone despotyzmu zgnieciemy, ustanawiając rząd, jaki narodowi się podobać będzie. Odezwa do obywatelów, 24 marzec 1794 rok, Kraków. Współobywatele, wzywamy potylokrotnie od was do ratowania naszej kochanej ojczyzny. Stawam na czele podług waszej woli. Lecz nie potrafię skruszyć obelżywego jarzma niewoli, jeżeli od was jak najprędszego i najdzielniejszego wsparcia nie znajdę. Szlachetne te ofiary dla wolności i ojczyzny, w wdzięczności całego narodu godną dla siebie mieć będą zapłatę. Już to jest ostatni moment, w którym rozpacz, w pośród wstydu i hańby, oręż nam do rąk kładzie. W pogardzie śmierci jedyna jest nadzieja polepszenia losu naszego i przyszłych pokoleń. Przysięgłem narodowi, iż mocy mi powierzonej na niczyj prywatny ucisk nie użyję. Lecz oświadczyłem razem, iż ktokolwiek będzie czynił przeciw związkowi naszemu, taki jak zdrajca i nieprzyjaciel kraju, do sądu kryminalnego ustawionego w akcie narodu oddany będzie. Grzeszyliśmy aż nadto pobłażaniem i dlatego ginie Polska. Nigdy w niej prawie zbrodnia polityczna ukaraną nie została. Bierzemy teraz inny sposób postępowania. Cnotę i obywatelstwo nagradzać, a ścigać zdrajców i karać zbrodnie. Odzyskanie samowładności narodu odnosi się do Konstytucji 3 maja, która choć nie zrównała wszystkich stanów, była ważnym krokiem w tym celu. Kościuszko walczył w obronie konstytucji z Rosją w 1792 roku i kiedy król przystąpił do Konfederacji Targowickiej, Kościuszko złożył dymisję. W ostatnim fragmencie Kościuszko wprost krytykuje nie tylko Konfederację Targowicką, która wprowadziła prorosyjski reżim w Rzeczpospolitej, doprowadzając przy tym do upadku gospodarki oraz do licznych przestępstw na ludności cywilnej dokonanej przez rosyjskich żołnierzy, ale również do całej idei sarmackiej złotej wolności. To właśnie dla ratowania demokracji szlacheckiej Targowiczanie oddali się pod protekcję Rosji. Wyobraźmy sobie poziom frustracji, którą mieli nasi przodkowie, którzy w ramach furii dokonali ogólnokrajowego powstania w Warszawie, zadając Rosjanom dotkliwe straty, I tworząc przy tym solidarność narodową, która nigdy w historii Polski nie była wówczas znana. Do momentu Kościuszki i jego haseł obywatelskich obywatelami Rzeczpospolitej była tylko szlachta. Ktoś może zarzucić, że wspomniane fragmenty to tylko propaganda z czasów insurekcji, zachęcająca do walki zbrojnej, że tak naprawdę nic z tego nie wynikało dla przeciętnego chłopa, że Kościuszko był przecież Litwinem, a nie Polakiem. Przeczytajmy zatem list, który Kościuszko napisał w 1789 roku do Michała Zaleskiego. Jaśnie wielmożny mości dobrodzieju. Dzień dobry. Niech opatrzność w czerstwym zachowuje zdrowiu tak dobrych obywatelów. Przeszły list śpiący pisałem i nie dziw, że z pamięci mi zeszło coś powiedzieć o Rusinach naszych. Fanatyzm pochodzący z niewiadomości zawsze najokropniejsze zwykł dawać skutki. Zapobiec niewiadomości długa jest droga. Trzeba wieków, aby oświecić ludzi, a trudniej u nas, gdzie ludzie oddychają niemal z woli swych panów. Nie mają żadnego po sobie prawa, nawet odmienić miejsce im zabroniono, uchylić się od okrucieństwa lub uciemiężenia. Pomijam od niesprawiedliwości, bo tej zawsze doznawają. Wiem, co nieludzkość odpowiedzieć może. Mogą uciec. A gdzie? Pytam się, do Moskwy chyba, bo wszędzie pozwala prawo ścigać poddanego. Poddanego, słowo przeklęte być powinno w oświeconych narodach. To my zaludniać inne kraje naszym nierządem będziemy? Zmniejszyć fanatyzm jest krótszy sposób i nie widzę, jak jeden pewny i najłagodniejszy, łącząc święta wszystkie ich z naszymi. Jeden niech będzie kalendarz. Postarać się, aby popi mszę mogli mówić po polsku. Nieoświeconym ludziom powierzchowności potrzeba, widocznej różnicy, gdyż żadnej nie czynią między religią grecką nieunitów, to jest moskiewską, a swoją. Jedna jest to dla nich, a nasza jest odmienna dla nich. Przyzwyczajać ich potrzeba do polskiego języka. Niech w polskim języku wszystkie ich nabożeństwa będą. Z czasem polski duch w nich wejdzie. Za nieprzyjaciela sądzić będą potem tego, który by nie umiał języka narodowego, a już będzie znaczny oddział państwa naszego. Wzburzy się i w nich krew na wspomnienie Moskala, Prusaka, Austriaka, tak jak w Angliku nadmieniwszy Francuza. Nienawiść narodu ku drugiemu jest zawsze z pożytkiem, jak i wielkie rozumienie o sobie. Oświeconym zostaje tylko ster do użycia dobrego, to jest ku powszechnemu dobru. Podsumujmy. Kościuszko jest zwolennikiem powszechnej edukacji w ramach oświecenia. Jest też zwolennikiem polonizacji i narzucenia kultury Rusinom, obecnie Ukraińcom, Poprzez m.in. Kościół katolicki. Choć współczesna lewica wyznająca podział państwa od Kościoła powołuje się na antyklerykalizm Kościuszki. W dodatku generał Kościuszko zaczyna iść w kierunku realizmu politycznego, a może nawet szowinizmu, mówiąc o antagonizacji nie państw, a narodów. Czy pani Magdalena Biejat dalej jest zdania, że Kościuszko oddałby na nią swój głos, bo mają te same poglądy? Kolejna kwestia to służba wojskowa. Kościuszko, będąc pod wpływem rewolucji francuskiej i amerykańskiej, był zwolennikiem powołania tzw. Milicji Narodowej. Zadedykował temu specjalny tekst pod tytułem Uwagi o utworzeniu Milicji Narodowej z 1789 roku. Przytoczmy fragment z tej broszury. Żołnierz regularny i zawerbowany gwałtem najwięcej z chłopów, których rodzice i sami nie mają praw i prawa żadnego od rządu zabezpieczającego ich osób i majątek, nie są przywiązani do kraju, nie są interesowani w dobru powszechnym. Żołnierz taki w niesubordynacji utrzymywany słucha tylko nad nim starszej zwierzchności, która użyć go może podług swego sposobu myślenia. I to dobrze lub źle. Potrzeba wyciąga więc, aby obywatele sami opatrzyli sposób ochrony swojej i kraju w takowym zdarzonym przypadku. Że zaś mało szlachty jest w proporcji mieszczan, chłopów, Żydów, nieprzywiązanych całkiem do kraju, życzyłbym, aby regiment pieszy był formowany tylko w dwa szeregi. W pierwszy chłopów lub mieszczan, z ludzi swych przywiązanych do panów, a drugi z szlachty, tak samo i z kawalerii. I takie oto wojsko, na pozór wstrętne, nieprzyjemne, ale najlepiej zabezpieczające swobody i wolność krajową, którzy czuć umieją, się sami się o nasz zaszczycają, którzy mają majątek, familię, te to wojsko regularnych i wyćwiczonych zbije żołnierzy, gdyż wie, za co się bije. Kraj ich złożony z ichże majątków, gdyż się bije za swoje własności, za swe prawa uszczęśliwiające. Przejdźmy do uniwersału połanieckiego, który łączy się z ideą milicji narodowej. Po wygranej bitwie pod Racławicami, w której dużą rolę odegrali polscy chłopi, Kościuszko postanowił odwdzięczyć się najbardziej ciemiężonej grupie społecznej w Polsce. Uchwalony przez naczelnika uniwersał połaniecki miał gwarantować chłopom m.in. wolność w migracji wewnętrznej, przyznanie dni wolnych od pańszczyzny, wsparcie gospodarstw chłopów, którzy wstąpili w szeregi Armii Narodowej Kościuszki i anulowanie im pańszczyzny na czas wojny, a także powołanie specjalnych komisji porządkowych, które dbałyby o interesy chłopów. Niestety uniwersał upadł wraz z powstaniem kościuszkowskim. Dla Tadeusza Kościuszki pod hasłem Ojczyzna kryło się państwo narodowe, które choć składało się z różnych grup etnicznych – Polaków, Litwinów, Rusinów, Niemców i Żydów, posiadało wspólną tożsamość polityczną. I to właśnie tak bycie Polakiem rozumiał Kościuszko.
Był Polakiem pochodzenia litewskiego, dziś powiedzielibyśmy białoruskiego, dla którego podstawowym językiem państwowym był język polski. W wymarzonym przez Kościuszkę państwie narodowym chłopi, mieszczanie i szlachta zostaliby zrównani w prawach i obowiązkach, podobnie jak miało to miejsce w rewolucyjnej Francji. Kościół, choć nienawidzony przez Kościuszkę, był ważnym elementem komunikacji społecznej, nie tylko w kontekście polonizacji Rusinów, ale również w celu zachęcania do wsparcia powstania, ale o tym opowiem może kiedy indziej. Moim zdaniem Tadeusz Kościuszko może być nazywany narodowym liberałem, który położył fundamenty pod budowę polskiej tożsamości narodowej i politycznej. Tożsamości, która trwa do teraz. Jeśli się ze mną nie zgadzasz, to zachęcam do pozostawienia komentarza z opinią. Jeśli się jednak ze mną zgadzasz lub po prostu podobał Ci się film, zachęcam do śledzenia mojego kanału i zostawienia polubienia.